Halo, siostro Irenko? Proszę do mnie. No.
Dzień dobry, doktorze, ale urwanie głowy.
Co tak długo trzeba na siostrę czekać?
O, doktorze, pacjent zasłał łóżko.
A to nie u nas się salowa tym nie zajmuje?
No, salowa, salowa z długim pacjentem na basenie.
Nie mówi się z długim, tylko z wysokim. Ale nie o tym. Czy siostra już robiła zapowiedź tego nowego webinaru? No, tego z ministerstwa. O profilaktyce.
O, tego o profilaktyce kardiologicznej, żeby sobie robić badania, żeby raporty robić, K P I, dashboardy, tak?
No. Hmm?
I na tej podstawie podejmować racjonalne decyzje biznesowe.
O tym właśnie.
No to nie, to nie robiłam jeszcze.
A co siostrę powstrzymuje?
No, chyba nic, ale co ja bym miała na te zapowiedzi dać?
No, że będziemy pokazywać, jak dane zamodelować, jak raporty przygotować, jak przygotować procesy biznesowe, alerty na podstawie danych. Zapamiętała siostra?
No nie zapamiętałam, ale co nie zapamiętałam, to zmyślę. Doktorze, a to na serio będziemy robić ten webinar, czy to tylko taki żart był?
Wszystko na serio, poza przebraniem. A, i niech siostra nie zapomni powiedzieć, że mamy ankietę dla menedżerów na temat tego, czy podejmują swoje decyzje na podstawie danych biznesowych.
To przypominam i uczulam do wypełnienia ankiety, która znajduje się pod webinarem, pod zaproszeniem, tak, pod wideo. I zachęcam do wypełnienia tej ankiety oraz do uczestnictwa w webinarze, który odbędzie się siódmego czerwca.
Serdecznie zapraszamy.
Bez żartów. To ja już idę, doktorze.
Niech siostra leci.
Lecę, lecę. Doktor powinien być ordynatorem.
Ja to powinien w ministerstwie pracować, siostro.
No niezdrowo, niezdrowo.